Dzisiaj streama być nie było. <laughs> Być nie było! Być czy nie być? Ale bydzie. No dobra, to lecimy. O kurde, patrzcie, zobaczcie, widzicie. Ty widzicie to, co ja widzę. Połączenie tak dobrej gry jak Darkwood i tak wczesnej godziny jak godzina 18. 18? <laughs> Godzina 18 wybiła. <laughs> Kurwa! Czy stream będzie na YouTubie? Będzie, będzie, będzie. Ale to cię nie zwalnia od wyjścia. O chuj, się wystraszyłem, ty. Przeszukaj, w ogóle jest ranok czy ranok? Ranok! Ranok jest, słuchajcie, a nie noc. Aha, pamiętam, pamiętam. Cicho! Idź spać. Do spania, kurna. Staraj się trzymać deskę z gwoździem w ręce w nocy. W nocy to ja trzymam inne deski. No, może nie do końca z gwoździami, ale z takimi, jak to się mówi, wypustkami. O właśnie. A! A! Uuu, nie po jajach! Przeszukaj. Zarodek jajcach. Okej, słuchajcie, to lecimy z takim razie. Z takim razie. Drewutnia, O! O kurwa ty! Ja pierdolę, co ty jesteś? Ty, co tam się dzieje? O! O! No kurde. O kurwa mać! Wow! Ale jazda! Jestem Bogiem, wyobraź to sobie. O, ja zawsze muszę wdepnąć w te gówno. Prosta, smaczna i frosta. Esu na Wigilię lepszy karp czy pstrąg? Kutas. O, hu, hu, hu. O chuj, coś zawisło. Znaczy wisnęło, przepraszam. <gasps> O kurwa, agregat. Niewłączony. Stary. Do domu, do domu, do domu, mamo! Oj. O kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, przepraszam, że ja tak klnę, słuchajcie, ja naprawdę nie mogę tak. Jezus Maria, szybko. Czemu ja... Skurwiel Taoczin mi źle podpowiedział. Chodź, kurwa. Chodź, gonga ci zajebie na twarz. O, słuchajcie, to jest dobre Dobra, pobierz. Pobierz. Poszedł, chciałem powiedzieć. O Jezu, przełaź. Stary, czemu nie możesz przełaść? Czemu nie możesz przełaść? Słuchaj. O Jezu, jak się wystraszyłem tego leżaka. Dobra, oby ten mi się, słuchajcie, nie zbrukał na twarz swoim grzechem. Kurwa! Wszystkie pękają, skurwysyny.
Miał rzucać kamieniami Taoczin, miał tylko rzucać kamieniami raz na ruski rok. Tak cytuję. Kurna mać! Ja już go nie słucham. Offline i spierdalam stąd. Dziękuję. Dam sobie radę sam. 200 złotych kosztował mnie, kurwa. Całe życie pracowałem na ten jebany zegarek i go straciłem tylko przez tego Taoczina. Słuchajcie, ja nie mogę. Jeszcze mi śmie pisać, że miał laga i dobrze, że zdechł. Słuchajcie, koniec. Do widzenia. Papa. Kurwa. Aha. Coś idzie za mną. O! Duchy! Umieram. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Tutaj. Strumyk! Przebiegłem dom. Ominąłem dom i pobiegłem jeszcze dalej na północ. Za daleko, gdzieś bokiem. Koniec, dziękuję. Dziękuję. Pozamiatane, super. Fajnie, fajnie się grało. Warto było iść po plecach, naprawdę i ominąć kurwa dom. Spokojnie, chlebo. Tu jest wilk, dobrze, tu jest wilk. I ten wilk... O! O kurwa, Wataha. O! Wyruchałem psa jak srał. Sorry. Ojej, ale mnie swędzi oko. O. O, tak. Słabo! Czyli tutaj przydało się to jakoś no właśnie. Za. Esu, jak zdobyć pewność siebie. Kupujesz to i bierzesz to do ust. Nie wiem, o jaką grę wam z widzami chodzi. Czy chodzi wam ogólnie o jakieś MMO, czy... A, no tak napisać o MMO, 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 MMO albo coś. A kiedy Tibia? Nowa osobowość. <laughs> Nowa osobowość, kurwa, bo przeczytałem, co to osobowość. <laughs> Kiedy Tibia? W nowym roku, chciałem powiedzieć, w nowym roku. Star Wars Kotor. Znaczy Otor. Znaczy Tor. Ator. Star Wars Ator.